Witam Was z lasu. Eee, gdzieś w okolicach Ramuk, Nowe Ramuki pod Olsztynem. Będziemy zbierać grzyby. Tak żeby inaczej, jest wysyp i ja już to, co mam tutaj, to ja już wiem, co mam, a wy się dowiecie. Jak obejrzycie, zapraszam do oglądania. A, miska mi się cieszy. No cóż, tylko tyle powiem, że widziałem największego prawdziwka w swoim życiu. Zapraszam do oglądania. Dopiero co wszedłem do lasu, właściwie jedno miejsce, <laughs> jedno miejsce, jedno miejsce co chwila. Grzybek rzadko jest tak, żeby trzeba było uważać, żeby nie deptać grzybów, tyle ich jest miejscami. A tutaj znowuż mamy miejscówkę. Jeden, drugi, trzeci. Czy będzie czwarty? Nie ma czwartego. Bierzemy, podejmujemy, ładujemy, idziemy dalej. Muszę przyznać, że starczy odejść trzysta metrów od leśnego parkingu, żeby coś już zacząć znajdować. A ile gatunków dzisiaj się uda znaleźć, to się okaże. Były już przerośnięte opieńki, są podgrzybki, których, jak widzicie, nie brakuje. Jak się bierze jednego, to już można się rozglądać za kolejnym, za kolejnym maluszek i po prostu tak to idzie. W lesie jest super cisza, dosyć ciepło, kilkanaście stopni. Słychać tylko dzięcioły i gdzieś odległe jakieś ciągniki leśne coś tam pracują. Jeszcze tylko tak tutaj wszedłem, żeby zerknąć. Mamy kolejnego. Idealne, młodziutkie, zdrowe, do marynowania gotowe. I kolejny do kolekcji.
I szybkie, szybkie ogarnięcie terenu. Jeszcze nie wiem, czy się będę dalej tu kręcił, czy po prostu pójdę na spacer, bo też fajnie byłoby się po prostu gdzieś dalej przejść, no nie? Pięknie, kruk sobie śpiewa. Słuchajcie, patrzcie. Zbiera się, powoli się zbiera. Jak nie patrzyliście, to wpadło troszkę maślaczków małych. Bardzo ładny. Młodziutki też prawdziwek jest, jak widzicie, trochę mam tu już kapeluszy, większość trzonków jest robaczywa. Ten jest akurat zdrowiutki, bardzo ładny okaz. Nie nagrywałem, ale słuchajcie, to co widzę przed sobą, to muszę wam nagrać. Tu nie widać w tej skali, ale wydaje mi się, że to będzie mój najładniejszy dzisiaj. O kurczę. Jeszcze się rozglądam, bo w takim miejscu warto się rozej... O, hu, hu, hu. Patrzcie, jaka patelnia, jak moja dłoń. Ale oczywiście tego zostawiam. No, jest stary, już się wywinął aż. Ale jest naprawdę potężny. Natomiast tutaj widzę jeszcze takiego, który myślę, że dopiero co do mnie tutaj wyszedł. I jest bardzo ładny. I tu jest bardzo fajne miejsce i trzeba się tu jeszcze porozglądać. Natomiast tego aż normalnie boję się podejmować. Sobie ułożę. Ależ jest piękny, jest idealny. Patrzcie, jaki gruby trzon. No, rozmiar też jest konkretny. Delikatnie go wyrwiemy, miejsce ładnie zasłonimy, żeby nam grzybnia nie schła. I patrzcie na tego.
No ten jest idealny. Trzonek jest twardy. Jak będzie jeszcze w dodatku zdrowy, to będzie kosmos. Tylko że ja stoję właśnie na ścieżce mrówek. Ale jest idealny. O jacie. No dwa ideały, proszę Państwa, się znalazły. W ogóle nieuszkodzony, idealnie wybarwiony. Spód już się robi delikatnie żółtawy, ale jeszcze jest biały, czyli jeszcze jest dosyć młody. No i trzonek piękny, twardy. Zaraz zobaczymy, czy będzie e, zdrowy. Wow. No, dla takich grzybów to warto chodzić właśnie po takich trochę dziwnych też miejscach, bo zboczyłem sobie z trasy. E, szedłem przez taki las dosyć mocno porośnięty trawą. Wszedłem tu na drugą stronę, żeby wrócić do drogi i znalazłem sobie właśnie łączkę z prawdziwkami. O, ale też piękny. Też piękny, też młody dosyć. Zobaczcie. Idealny. Kolejny. Z tego miejsca. No nie wierzę. Jeszcze coś mnie tu zaskoczy. Aż normalnie mi się gorąco zrobiło. No, super. Tu jeszcze troszkę można będzie pokrążyć. Jezus Maria. O Matko Boska. Co to jest? Tam jest jeszcze młody, widzę. O kurcze, nie no. Ale aż się wystraszyłem. Wyobrażacie sobie to? To jest moja ręka. Jezu, jaki grzyb. Ten też jest potężny. To jest jakaś masakra. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. O, patrzcie. <laughs> Jakie grzyby. To jest chore. Też przy mojej ręce. To jest jak jakaś... Ja pierdzielę. Nie no, brak mi słów.
W życiu nie widziałem takiego grzyba, a zbieram już bardzo wiele lat. W życiu nie widziałem takiego grzyba. To jest jakiś kosmos. Patrzcie. On ma jakieś dwadzieścia pięć centymetrów. dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów obwodu. Co? O kurde. Co ja mam z nim zrobić? Co ja mam z nim zrobić? O kurczę, patrzcie, kolejny. Kolejny grzyb i ten jest... Ojać, ten jest... <laughs> Jakie grzyby! To jest chore. Patrzcie, jaki grzyb. Przecież ten grzyb to jest coś nienormalnego. Grubość tego trzonka. Kurde, jak wam to pokazać w skali, nie wiem. Do mojego buta. No widać, jaki to jest. No waży z pół kilo. O, fuck it. Aż boję się, że znajdę coś jeszcze większego. Nie wiem, to jest największy grzyb, jaki w życiu widziałem, słuchajcie. To jest największy grzyb, jaki w życiu widziałem. Ten już jest potęga. Tamtego jeszcze będę musiał wziąć małego. Ten już jest naprawdę za stary, żeby go wziąć. Jest olbrzymi. Tamten jest całkiem, całkiem. Nie wiem, czy ja nie wrócę z nimi już do domu. Kurde, zaraz muszę się uspokoić trochę i pomyśleć, co ja mam z tym zrobić. Myślicie, że sobie tak kurde jaja robię, ale co jeden to większy. Miazga. Dobra, muszę zatrzymać film, zobaczę z tamtym, co zrobić. No słuchajcie, chyba zdecydowałem, co z nimi zrobię. I nie jest to popularne. Niestety nie jest popularne wśród grzybiarzy, ale ja to zostawię. Patrzcie, ile ogólnie tu znalazłem okazów, które i tak są mega piękne, zdrowe, młode.
A tamto nie mam sumienia po prostu to zerwać, poobcinać, bo i tak miękkie korzenie są w środku wyjedzone przez robaki, czuję. Są po prostu na pewno robaczywe. Są z pewnością e, nie nadają się już do konsumpcji, więc jedyne co można zrobić, to się nimi pozachwycać. Ale wiem, co zrobiłby prawie każdy inny grzybiarz na moim miejscu. Wyrwałby tego grzyba po to, żeby porobić sobie zdjęcia z takim grzybem na Facebooka, Instagrama. A to jest miejsce mocy. Trzy potężne grzyby obok siebie. I co? Zrobiłby sobie kilka zdjęć. Dostał za nie dwadzieścia lajków, a może i sto, nieważne, nie ma to znaczenia. Lajki nie mają w tym momencie znaczenia, bo po prostu zniszczyłoby się tak piękny okaz grzyba. Niech on sobie tutaj, on jest, on jest miękkawy, to czuć w ogóle, że się nie nadaje do niczego. Tylko po to miałbym go zniszczyć, żeby zrobić sobie zdjęcie. Nie za bardzo, patrzcie jaki, jaki tu jest pod spodem korzeń olbrzymi. Szkoda, że nie mam miarki, ale to jest gigant olbrzym. I ja nie mam zamiaru tutaj się tak zachowywać, żeby niszczyć takie okazy. Ja jestem z tych, z tego pokolenia, które szanuje przyrodę. Jest niesamowita, generując tak potężne, naprawdę. Jest to największy grzyb, jaki w życiu widziałem. Ech. Mam nadzieję, że zdążą wydać zarodniki, rozsiać się i naturalną śmiercią sobie tu umrzeć, zanim je ktoś po prostu znajdzie, zerwie po to, żeby zrobić sobie selfiaczka z grzybkiem obok twarzy. Nie ma to sensu. Widzę takie zdjęcia w internecie, to mnie krew zalewa, bo wiem, że te grzyby nie nadają się do jedzenia. Jest, zostały tylko po to zerwane ku uciesze gawiedzi. No, jestem naprawdę pod wrażeniem. Te grzyby zrobiły mi tak dzień. Miazga po prostu. W życiu nie widziałem takich okazów. Tego też oczywiście zostawiam. I wam również życzę takiej rozwagi, żebyście się zawsze zastanowili pięć razy, czy warto zrywać jakiś olbrzymi, piękny okaz grzyba tylko po to, żeby go obejrzeć i wywalić. Ten zerwałem, ale patrzę, że on tutaj jest yy, Chory. Prawdopodobnie taka pleśń na nim się robi. Ale te inne są mega. No ten jest przepiękny. Taki coś mi wystarczy. To jest kwintesencja tego zbioru. A tamte to były ciekawostki. Dobra. Obczyszczę je i idę dalej. Zobaczymy, czy coś z nich będzie. Tego nie biorę. Jak mówiłem, troszkę jakby był zarażony jakąś pleśnią. Ten najmniejszy. Oczywiście obczyszczamy z góry, żeby nam nie pobrudził innych. W koszyku niestety widać, że ogonek się zmarnował. Ale mamy tutaj tylko jedną dziurkę pod koniec. Bierzemy. Troszkę większy. Również, jak widzicie, a może i nie widzicie, bo to nie ostrzy. Jest tu bardzo dużo małych dziurek, ale już tutaj dziurek nie ma. Piękny kolejny, twardy, młody, a podgrzybeczek, ciach, prach do koszyka. No i ten drugi pod względem wielkości. Ach. Obcinamy. Są dziurki, ale i nie ma ich dużo. A niestety, niestety przechodzą dwa, trzy, pięć, około dziesięciu dziurek jeszcze nawet przy kapeluszu. E, jedyne co mogę zrobić, to albo wziąć całość do domu. I tak chyba zrobię. Dobra. W domu się jeszcze go obkroi. Myślę, że będzie do odzysku. Kolejny ze spłaszczonym ogonkiem. Również ogonek strasznie niestety robaczywe. Dlatego mówię, te duże to byłyby całe do wywalenia. No ten dosyć mocno niestety podziobany, nawet na przekroju. O, trzeba tyle obkroić, patrzcie, żeby wziąć sobie kawałeczek. Ale kawałeczek wcale nie jest taki mały. Dlatego tutaj też wykroję część najbliżej trzonka. O, ten jeszcze, o, tylko taki kawałeczek się ostał. I słuchajcie, najpiękniejszy gigant.
No, tak myślałem. Niestety również robaczywy trzonek się nie uratuje, ale był piękny. Mogłem go nie ciąć, mogłem go wziąć w całości, pokazać synowi, jaki piękny, ale na tym już zaprzestam, bo są tu trzy cztery dziurki, może cały kapelusz raczej będzie zdrowy, a waży jakieś dwieście trzysta gram. Mega, mega olbrzym. No i patrzcie, tyle niestety odpadów. Przepięknie, sorry, zapomniałem, że w poziomie nagrywam. Cały czas idę sobie takim niepozornym paskiem przy takich młodniczkach. No i słuchajcie, zróżnicowanie gatunkowe. Brzoza, sosna, świerk, inne liściaki, grab. No i tutaj uprawa dębowa. Dużo światła. Szukam tutaj jakichś idealnych warunków do występowania prawdziwków, bo jest ich tu naprawdę sporo. Dużo jest przerośniętych już. Ten już też jest taki miękki, niestety się nie nadający. Tu jest, jak widzicie, kolejny. O, ten jest jeszcze, myślę, ok. Ten jest jeszcze ok. I po prostu idąc, patrzcie, obok koszyka kolejny młody. Tu kolejny ładny, młodziutki. I trochę się cofając, tutaj kolejny przerośnięty, duży, stary. Tu kolejny stary. Tych prawdziwków jest naprawdę dużo. Tutaj jest to prawdziwek też. Był jakiś, ale mocno już też stary. Tam też w tych małych drzewkach dużo placków wielkich, starych. Widać, nikt nie chodził, nie zaglądał. Tu jest kolejny. O, patrzcie na to. Patrzcie na tego ładnego. Jest to o tyle ciężko je wypatrzyć, że są dosyć wysokie krzaczki borówek. Ale im więcej się tu kręcę, o, kolejny duży, ale też stary już, nie będę go na pewno zrywał, bo jest miękki. Ale jest też duży.
I cóż ja mogę tu powiedzieć? Ciekawe miejsce. Ciekawe miejsce, bo takie nietypowe, nie powiedziałbym. Normalnie jakbym szedł, to bym tutaj nie zajrzał, ale też analogia, która się zawsze powtarza. Tam, gdzie są muchomory czerwone, tam są też prawdziwki. One lubią podobny klimacik. Choć jedne są toksyczne, nie powiem, że trujące, są toksyczne, to te drugie są najbardziej pożądane niby. Aczkolwiek ja bym się też cieszył, jakbym znalazł kozioł brodę, czyli siedzunia sosnowego na przykład, bo uwielbiam. A z tych innych to już tak nie mam jakichś preferencji mocnych. Aczkolwiek malutkie właśnie podgrzybki, jakie dzisiaj zbierałem do marynowania, też są mega znajdą. O, patrzcie. A, kolejny w krzaczkach. E, no i oczywiście wszelkie inne młode grzybki też są w porządku. Dobra. Idę dalej, ładuję, idę dalej. E, powoli chyba w stronę już samochodu, bo kosz jest już bardzo ciężki. Jak widać, kosz prawie pełen, ale waży tyle, że boli mnie ręka już od noszenia. Dlatego na dzisiaj mówię pas już, stop, starczy. Dwie i pół godzinki w zasadzie pochodziłem. Ale ten, to miejsce, które trafiłem, wypełniło mój koszyk prawdziwkami. O, to jest całkiem przyjemnym uczuciem. Trzeba znać swój umiar. Eee, starczy na dzisiaj. Po drodze może jeszcze coś znajdę z drogi. A tymczasem jakieś dwa kilometry, dwa i pół kilometra do parkingu i do samochodu i do domu. Takie dzisiaj było zbieranie. Moi drodzy panowie i moje drogie panie. Żegnam was. Do następnego. Hej.